Siemaneczko i zapraszam do kolejnego testu. Postaram się dzisiaj streszczać, bo niestety, ale w tym lasku dzisiaj, jeżeli chodzi o komary, to jest istna plaga. No i dziś przetestujemy sobie yy, bączki. Będą to takie oto bączusie Ground Bloom Flower. Sześć sztuk w tym opakowaniu się znajduje. Dokładna ich nazwa to, a raczej kod yy, C jeden trzy zero siedem jeden. Kategoria oczywiście F jeden, certyfikat jeden zero zero osiem. Yy, Są to bączki od, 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 od nie wiem, czy to będzie widać, Pyro Morawi. Mm, tak to właśnie wygląda, sześć sztuk. No i co? Yy, weźmiemy sobie zaraz jedną sztukę do krótkiego omówienia, ale wcześniej yy, jeszcze powiem, że na początku przetestujemy sobie jedną sztukę, później zrobię taki shorcik z pięciu sztuk odpalonych naraz. No i mam jeszcze jedno opakowanie, także sobie yy, nagramy, jakby to nazwać, no pojedynek bączków, tak? Z poprzednimi bączkami, które testowałem, czyli te J M zero cztery, no i ten drugi z cracklingiem, także będą dwa shorty jeszcze z pojedynków bączków. No a teraz już przechodzimy do rzeczy i yy, omówimy sobie poszczególną sztukę. Ok, jestem z powrotem. No i tak się prezentuje nasza pojedyncza sztuka. Z tą ostrością ostatnio jakieś problemy mam, jak widzicie. Ale dobra. Yy, jakieś napisanej na niej. Yy, nazwa Ground Bloom Flower, yy, C E jeden zero jeden trzy zero siedem jeden, kategoria F jeden, Pyro Morawia, certyfikat jeden zero zero osiem, no i chyba to by było na tyle. O, jeszcze przeoczyłem N E C, jeden przecinek cztery grama na sztukę. Na sztukę? Czekajcie. Czy tu będzie gdzieś podana informacja na całe opakowanie? Chyba nie. Nic takiego tutaj nie widzę. Nie, czyli... Chwilka, chwilka. Nie, czyli po prostu to jest jeden przecinek cztery grama chyba na sztukę na to wychodzi. No zobaczymy, jak on się zaprezentuje. No jeżeli chodzi o wykonanie, no lącik troszeczkę giętki, ale długość myślę, że jest optymalna, także na plusik. Z tyłu, jak to w bączkach, taka oto zaślepka. Tak to się dokładnie prezentuje. No zwykły bączek, nie ma za bardzo co tutaj y, za dużo mówić. Też nie jestem za bardzo skupiony, bo niestety no, komary po plecach wszędzie po prostu kąsają. Także co, myślę, że już y, przechodzimy do testu pojedynczej sztuki.